O, coś znalazłem, idąc po drodze. Tylko że kręcę to telefonem, jestem w jakimś środku lasu. Oprócz tego, że leje deszcz jak cholera i nie mam jak z parasolką przejść. O. O. Kręcę telefonem, więc bo tu jest bardzo kiepsko przejść. O Jezu, leje. No. Ale widzicie, to jest już kompletnie zrujnowane i zniszczone. O Jezu, jak leje. No czekajcie chwilę. Wezmę parasolkę. Tu już nie ma co tak naprawdę patrzeć, bo to, o Jezus, tragicznie to jest zniszczone. To jest jakieś wejście. Nie będę tam lazł dalej. Może tam się da od innej strony wejść. Ale zobaczcie, to jest strasznie. Nie, nie wiem, co to jest, nie pytajcie mnie. Po prostu idąc gdzie indziej znalazłem to. O, tak to wygląda. Wiecie, co mi się wydaje? Aś! Przepraszam. Ale inaczej tu się niestety nie dostanę. A nie, nie będę tędy lazł. Proszę, drzewa tych. Zobaczymy, co tu jest. Oj! Oj, o Aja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 j. Poczekajcie, muszę się stąd wydostać. Może uda mi się od innej strony tam wejść i wam to sfilmować. Nie wiem, to jest jakiś dom. Poczekajcie, pójdziemy se tędy. I tam jest drugi jeszcze dom. O, tu jest ten dom. Ale tam nie ma, nie będę się przepychał przez te, przez tą siatkę. Tu podejdę bliżej, żeby wam pokazać. Dobra. Idziemy ta, do tamtego budynku. Jezu, kleje. Musiało mnie kurna mać. Bo się nudzę w sobotę, nie mam co ze sobą począć, to se łażę po jakichś opuszczonych tych. Dobra. O, tutaj jest coś innego. O, zobaczcie. O, tu jest jakiś budynek. O, proszę. To jakaś willa była jedna obok drugiej. Ale nie wiem, co to jest, nie pytajcie mnie. Znalazłem to na jakiejś stronie internetowej. A, dupa. Tu nie ma wejścia. Może to nie od tej strony się wchodzi. A, a tu jest jakieś wyjście. Ty, jakie jaja. Hm. Wow, jakie to jest zawalone. Zobaczcie. Jezus. Nie no, sorry Gregory. Zobaczcie, ale... Ale ja nie będę do takiego czegoś właził. Obkrążę to dookoła, zobaczę, co tu jest. Dobra. To jest, o, zobaczcie. Normalnie jest tragedii.
O, szkoda, że tam się nie da wejść na górę. Tam jest gdzieś z boku jakieś wejście. Dobra, wyjdziemy, zobaczymy od drugiej strony. To tak wygląda. Tam jest brama. Zobaczymy, jak to wygląda od tej strony. Porobię kilka zdjęć. Nie wiem, co to jest. O. Nawet na górę tu się nie da wejść tak naprawdę. Wiecie? O, zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest piwnica. No ja bym raczej do niej nie wchodził. Jak to jest w takim stanie. Chociaż ta podmurówka nie powinna się rozpierdzielić, ale to na górę to tak... Tak średnio to wygląda. Ale tam nic nie ma. Z tego co ja widzę. To jest tylko kawałek i nie będę wyjmował nawet lampy, bo nie warto. Jest w strasznym stanie. Poczekajcie, spróbujemy tu przejść w tamtą stronę. O. O Jezu, przepraszam was bardzo, ale telefon mi się wyślizgnął z ręki. O, tu jest wejście do piwnicy. To jest, tam to jest drugie zejście do piwnicy. Dobra, jakby co, to jeszcze spróbuję z drugiej strony, tylko porobię kilka zdjęć. Chciałem wam pokazać to z drugiej strony, bo tamtędy się nie dało wleźć, a tu się dało. Po prostu wygląda bajecznie, a tamto z tą wieżyczką jak wygląda. Tylko że nie wiem, czy to tam wejdę. O, zobaczcie. Tam to z, z wieżyczką fajnie wygląda, ale ja tu nie będę właził. Bo to jest kupa ostu, krzaków i tak dalej. Musicie sobie zobaczyć to z tej strony. Ale ślicznie to wygląda. To. Kurna, jakby tu wleźć. Bo to wygląda przecudownie.
O Jezus Maria. O, proszę bardzo. Tu jest, nie wiem czy widzicie, ale to jest fontanna. A to wygląda tak. Tylko że tam nie ma jak wleźć. Po prostu jest tak zarośnięte, że po prostu nie, nie, no nie ma szans, żeby się tam przedostać. Ale po prostu... Dobra, spróbujemy, spróbujemy tam się tam dostać. Dobra, powiem wam tak. Jest przerąbane i nie da się tędy wejść, bo jest... O, proszę. Kupa chaszczy. A szkoda, bo to naprawdę ładnie wygląda od tej strony. Jedyne co wam mogę zrobić to tak. Tam jest wieżyczka i komary. Tam jest wieżyczka. Tą co widzieliście od tamtej strony. Ale jedynie co to, to mogę wam tam tak pokazać. Niestety jest tak zarośnięte, że ciekawe czyj to był dom, bo jest naprawdę piękny dom. Dobra. To na razie tyle.